I usłyszeliśmy gong, więc rozpoczynamy w tej chwili, proszę Państwa, pierwsze starcie finałowe. Pierwsze 2 minuty spośród 8 tego starcia finałowego. Kategoria 51 kg. Na razie stara się narzucać swoje tempo zawodniczka z Kazachstanu, ale Mandy Buyold jest tutaj cały czas bardzo czujna. Nisko puszcza ręce, ale ona dobrze pracuje na nogach, więc może sobie pozwolić troszkę na nonszalancję właśnie w swoim boksie.
Rzadko jest to, Maciek, spotykana sytuacja w boksie amatorskim, żeby z taką pompą organizować imprezę.
Tym bardziej nas to cieszy. Cieszy to również pewnie same zawodniczki, bo właśnie to jest zawsze dobre doświadczenie zmierzyć się na takim turnieju, gdzie jest naprawdę duża oprawa. Doświadczenie, które nie może być przecież wyniesione ze sparingów czy z różnych meczów międzypaństwowych. No, skończyliśmy teraz pierwsze 2 minuty tego starcia i jak punktowali sędziowie. No i z powrotem mamy tą samą harmonię bokserską tutaj. Stara się wywierać presję i przyciskać tutaj zawodniczka z Kazachstanu. Mandy Buyold cały czas uważna i czujna w swojej defensywie i na razie ona czeka na jakieś miejsce i dobry moment, żeby przykontrować.
Zwycięstwo będzie zależało od tego, która z pięściarek zdoła przechytrzyć swoją przeciwniczkę. Nie będziemy raczej świadkami wielkiej wojny.
Mandy Buyold to jest pięściarka, która jest aktualnie na 15. miejscu rankingu AIBA w kategorii 51 kg. Również sędzia Gabriel Escunas na razie nie może narzekać na jakieś nieczyste ciosy w tym pojedynku, ale też z kolei no, brakuje nam w ogóle tych ciosów troszkę. Jest tutaj dużo prób, dużo kombinowania, ale nie mamy zbyt wielu punktowanych ciosów. Teraz starała się w tym zwarciu przeatakować właśnie zawodniczka z Kazachstanu i z powrotem mamy tą samą sytuację i zakończyliśmy tą rundę. Mamy w tej chwili przestój w pojedynku, ale tutaj cały czas są bardzo uważne te zawodniczki. Teraz troszkę chaotycznych ataków w zwarciu ze strony zawodniczki z Kazachstanu. Nie pozwala na takie bitki sędzia Gabriel Escunas z Hiszpanii. Teraz w tej chwili troszkę chyba chce mocniej przycisnąć z kolei zawodniczka z Kanady, która już nie chce się tutaj zmuszać do cofania, tylko to ona chce dyktować tempo. 30 sekund pozostały jeszcze do zakończenia tej rundy. Rundy, która jest dosyć wyrównana, więc w ogóle po trzech rundach naprawdę mamy tutaj bój dwóch równych sobie zawodniczek.